To już jest mój drugi odcinek. I będziemy znowu sprzątać klatkę. I ogólnie takie wybrałam kocyki, które będą dzisiaj używać. I gotowa klatka, brakuje tu tylko trzech rzeczy. Mostka i świnek. Świnki są aktualnie na wybiegu, ale już powinny wracać do gotowej klatki. Bo właśnie ja sprzątałam ponad trzydzieści minut, bo się teraz bardzo postarałam, bo odkurzyłam, wymyłam kuwetę, tutaj o tą dużą, więc jakoś z trzydzieści pięć minut minęło i właśnie one były teraz na wybiegu, teraz trochę spały, pojadły sobie sianka i tak dalej. Dobra, chodźcie. I teraz druga. Czekaj, nie wyrywaj się tak. I wezmę tylko tego mostka. One tak lubią wywalać wszystko. Dobra. One bardzo lubią siedzieć po tym, Boże, pod tym mostkiem. I właśnie nie wiem, czy dać im trochę dalej. Chyba dam im trochę dalej. Bo tak. Dobra. <laughs> No, teraz będzie git. O. No, dobra. Bo sobie bardzo lubią przechodzić. One są takie akrobatki. Normalnie, <laughs> normalnie ja się budzę w nocy i daję ten paśnik i sobie je tam. Tam. Albo po prostu przepra- przewracają ten cały mostek i jest po prostu inaczej. Kuwety powywalane, <laughs> wszystko wywalane i muszę się nacieszyć tą czystością. Więc poprawiłam już tutaj. Jest chyba git i muszę, muszę się pocieszyć tą czystością, bo jak rano się budzę, to już jest, to jest wszystko powywalane. Więc no. I właśnie były na wybiegu i muszę teraz y, tutaj posprzątać te sianko i no różne rzeczy. Więc popatrzcie trochę chwilę na moje świnki.
No i gotowe. No, jest nawet czysto i później się tutaj zrobię odkurzaczem, więc no. Patrz, tato. Chwilę nie patrzyłam i już kuweta wywalona. <laughs> Właśnie ja nie umiem przypiąć tej kuwety do klatki, bo później ona tak lewituje, tak jakbym mogła powiedzieć. Lata, o, na przykład. I mm, później one w ogóle nie umieją na to wejść. Więc no. Poprawiłam tam trochę paśniki, więc jest git. Idę im jeszcze po jabłuszka, bo dawno nie miały jabłuszek. Dobra, jestem z jabłuszkami. Wow. Bierzemy. Ogólnie będę musiała sobie kupić yy, nowe miseczki w zoologicznym, bo chyba w tym tygodniu jakoś, albo w poniedziałek właśnie będę w zoologicznym, no to kupię. Mas. Proszę. Chcesz? <laughs> Jaka surykatka. Proszę. Chcesz? No masz. I tutaj wam dam, proszę bardzo. <laughs> Jaka surykatka to była. I właśnie one takie wygibasy normalnie <laughs> robią. Więc to już był trochę dłuższy, więc na razie, papatki.